Dzień dobry, mam na imię Ania i witam Was w kolejnym odcinku Sielanki Anny. Zajmujemy się właśnie uspokajaniem drącego się bardzo mocno dziecka. Tak, już ty idziesz. To bardzo dobrze. Czekamy, czekamy z utęsknieniem, kiedy dzieci nam dorosną. Nie chcę ich sama postarzać, no bo wiecie, to niech, niech, niech jakiś będzie ten okres tego, tego niemowlęctwa takiego, nie? Tak, no. Także tutaj trzeba się zająć dzieckiem. Tak, a nie, to właśnie powinnaś coś zjeść, to zaraz jak małą zrobisz. No właśnie, mo-, może by pani, pani służba nam... A, w sumie. Znaczy nie wiem, czy, czy można jej wydać, chyba jej można wydać polecenie, nie? Żeby robiła... No tak, bo ja kliknęłam lodówkę. Żeby robiła posiłki, nie? To nie, więcej opcji. Służba. Przydziel zadanie. O, przyrządź posiłek dla rodziny. Dobra. Przyrządź posiłek dla rodziny. Dobrze, a ty powiedz mi, czy sobie wstałeś, też jesteś głodny. No właśnie, ale wiesz co? Nie, no higienę masz w sumie dobrą. Towarzystwa ci brakuje. Zerknij tutaj właśnie, może byś tak, przytul. Tu, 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 przytul i kołysz. Chodź, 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 za chwilę zjesz. Za chwilę zjesz, teraz nie, nie wieś kawałek. Czy ty kazałaś jej ten, tak? Gdzie ten twój mąż nieposłuszny, czemu on nie idzie do dziecka? No i co, czy ona ten posiłek przyrządziła? I dlaczego nie? Może teraz idzie? Ja już nie ogarniam tego. I co, będziesz robić posiłek? O, może tak, dobra. Dobra, super. A ty idziesz... O, lisek, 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 czekajcie, czekajcie, lisek przyszedł. Czy my znamy tego liska? Tak, to jest bursztyn. Znamy tego liska. No właśnie, a ty musisz te króli... No właśnie, jaki... Jaki on jest cudny. Sherlock, dobrze, ale on jest przy... Matko, patrzcie, jaki on, jakie on ma łatki. On jest taki... Matko, ma czarne, rude łatki, nie wytrzymam. Działania, podziwiaj. Chodź tu do królika. Interakcje społeczne. Pogłasz z entuzjazmem. Rozmawiaj o ekosystemach leśnych. Wręcz prezent. Masz coś do wręczenia. Haft może niekoniecznie. Czy on będzie zadowolony z wełny? No zobaczymy. Ale on jest przepiękny, zobaczcie. No jest najpiękniejszy. Jest najpiękniejszym dotychczasowym królikiem. Ja go chcę mieć. Rozmawiaj o króliczych sprawach.
Russia. Besh Niwa.
Czy nam pani służba zrobiła posiłek? Proszę mi powiedzieć, robi. Robi. Dobrze. Matko, no, no zobaczcie, jakie on ma łatki tutaj cudne.
Huh. Bamboo Bumby?
O, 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 o. Nie, aha, nie pasuje mu.
Simbozi, Shanishi go.
Nie lubi tego prezentu, to zaraz zobaczymy.
Name.
Yy, zobaczymy.
Gabri Bobia. Yeah, Venture. Ramon. Camus Samorse.
O, a tu jest Sherlock, przyjmij prezent. Ciekawa jestem, czy to się nam zaliczy, jak damy, że... Aha, nie lubisz wełny lamy. Mhm, mhm. No i co? Ja bym chciała wreszcie zrobić to, że otrzymaj trzy prezenty od królików i tak dalej. O! Jest prezent od leśnego przyjaciela. Mam jeden prezent, nareszcie. Rozmawiaj o puchatości. Dobrze, czy nam pani służba zrobiła posiłek i gdzie go zaniosła? Tak, zrobiła. Weź porcję. Weź porcję. Co nam pani służba zrobiła? Slaty cokolwiek z kurczaka.
Gikla. Lane.
Cokolwiek z kurczaka, jakoś wspaniała. Wow.
Fest.
Nie no, super.
Bishi. Fizi Yamaspada.
Cieszymy się.
Fiba Dexo. Trip. Balafoy, huh?
Cieszymy się, słuchajcie. Także ty sobie idź zjedz. Co tam u naszych dzieci? Dzieci mają się dobrze, jeszcze nie zaczęły wrzeszczeć. Także pozytywnie. Dobrze, a ty się najadłeś i my musimy coś zrobić, słuchajcie. My się musimy przemieścić. Hmm. Tylko właśnie nie wiem, czy spróbować... Ojejku, dobra. Zrobimy weź urlop. Nie, nie, sam. Sam. Bo ja muszę złowić ten krowokwiat. Zobaczymy, czy nam się... Czy nam się uda. Nie, nie na długo. Na jeden dzień polecimy sobie do granitowych kaskad i zobaczymy, czy nam się go uda złowić po prostu. No bo inaczej to ja to nie zrobię mu aspiracji, a mi bardzo zależy, żeby mu zrobić aspirację. Tak, lecimy sobie do granitowych kaskad. No i bez przesady, tylko sobie tutaj o tak na jeden dzień. No i zobaczymy, czy nam się uda. Bardzo bym chciała. Wy tam sobie dacie radę. Masz panią do pomocy, także sobie spokojnie dasz radę z dziećmi. Także my tutaj sobie możemy trochę połowić. Może nam się uda złowić krowokwiata.
Tylko właśnie nie wiem, czy jego się... Znaczy w, w, zatocz, w tym, no w Wierzbowej Zatoczce też, ale tutaj chyba też się go udawało złowić, by, by ja potrzebuję y, takie coś, co się łowi. Znaczy się rzekę. Rzekę potrzebuję. Mm. A, matko, gdzie ta rzeka jest? Dobra, dobra. Dobra. Masz jakąś przynętę? Dobra, możesz na płotkę łowić. Przyspieszymy cię trochę, żeby to było szybciej. Jakie koczuchy tutaj są. Jeszcze sobie zobaczymy. Ja, jak tu je... Patrzcie. Patrzcie, jak tu jest pięknie. Patrzcie, jak tu jest pięknie. Jak tu jest pięknie. Mm. Cudownie. Idziesz łowić? Jeszcze nie, ale cudownie. Bardzo lubię granitowe kaskady. O, bardzo lubię. Niektórzy narzekają, że im się nie podoba i w ogóle... Matko, no cudne, no cudne widoki, no popatrzcie sami. No popatrzcie sami. Cudowne. Cudowne widoki. Jestem naprawdę zachwycona. Tak, już łowisz, dobrze. Już łowisz, yy, tak, żółty okoń. No, cieszymy się, że, że złowiłeś żółtego yy, okonia, ale nie, ja wolę krowokwiat. Płotka. No cóż. No cóż, no cóż, no cóż. <laughs> Okoń, kolejny okoń. A krowokwiat? Może krowokwiat? Poprosimy o krowokwiat. Jak cię jeszcze przyspieszę, to złowisz mi krowokwiat. Chyba trzeba faktycznie będzie lecieć do tej, do zatoczki. Może przez to drzewo przejść i wtedy... I tam się prędzej złowi. Perca, perca. Czy perka, nie wiem jak to się mówi, perca chyba. Nie wiem. Aha, siusiu ci się chce. Dobra, to idź sikaj. Dlaczego lubisz wędkarstwo? Oczywiście, że lubisz. Oczywiście, że lubisz wędkarstwo. Bardzo lubisz wędkarstwo. Tylko tak się zastanawiam, czy właśnie jest sens, żebyś ty tutaj łowił. Dobrze, wysiusiasz się i chyba jednak polecimy tam. Może tam będzie jednak większa szansa. Już nie wiem, no. Sama już nie wiem. No leć, leć. Leć, żebyś się nie zesiusiał.
Co? Zarobaczona łazienka, fuj. No, no to takie łazienki są w lesie, no nic nie ten. Mm. Dobrze, zakończ urlop. Aha, do domu, to nie. A jak tutaj damy y, podróżuj? Czy to będzie... Aha, tylko tu, ale... Aha, tylko tu. Mhm. Czyli jednak trzeba dać zakończ urlop. Dobra, zakończ urlop. Okej. Także dzisiejszy odcinek to jest w pogoni za krowokwiatem. Tak go chyba nazwiemy. Dosłownie, w pogoni za krowokwiatem. Bo po prostu musimy go, musimy go uzyskać, żeby sobie spełnić aspiracje, no. To jest takie must have. No wracaj, wracaj do tego domu, wracaj. Mhm. I teraz podróżuj sam. No dobrze, już mógłbyś przestać przeżywać te robaki w łazience. Już jesteś w domu, masz czystą łazienkę. Ileż można przeżywać robaki w łazience? Yy, zatoczka. Yy, dobrze, i sobie polecimy tutaj. Dobra. O, a tutaj deszcz pada, tam była taka ładna pogoda. No, niemniej jednak chodź, chodź, obejrzyj. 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 Może cię też przyspieszę troszkę. Ale zostaw ten parasol w spokoju, tylko oglądaj drzewo. Obejrzyj. Nie, festiwal nie. Obejrzyj.
Podlej. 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 Rozmawiaj o korzeniach.
Safety.
Dobra.
Boon Wapatu Fruit.
Mm. Spadaj.
Chesney Lungs.
Za czym to się szło? Za dźwiękiem chyba, nie? Już nie pamiętam teraz. Idź z nurtem. Nie, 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 ja, nie. Nie pamiętam, jak to się, jak to się tutaj szło na tą polanę, bo mam nadzieję, że trafimy. Wejdź w mgłę. Idź na polanę. Tak. Oczywiście, że chcemy, żeby wyruszył na polanę i mamy nadzieję, że tam nam się uda złowić krowokwiat. Liczymy na to bardzo, ponieważ to jest główny cel dzisiejszego odcinka. Zdobyć mu krowokwiat, żeby, żeby sobie robił aspiracje. A następnie Anną będziemy przyjmować prezenty od króliczków, żeby nam, no, żeby wiecie, żeby miała... Yy, idź na rybę. Też cię przyspieszę. No i co? Ja chcę krowokwiat. Cieszę się, że osiągnąłeś czwarty poziom wędkarstwa. Teraz pragnę, abyś osiągnął krowokwiat. Tyle tutaj rybek fajnych pływa. Połowiłbyś coś, chłopie. Na przykład krowokwiat. Tak, płotkę. No, aleś złowił. Aleś złowił. Po prostu... No i co? Tak jak nieraz kiedyś jedną postacią złowiłam bojownik. Chyba trzy krowokwiaty. Po prostu tak o, podszedł i złowił. Tak jak człowiekowi zależy, to nie, nie ma. No, łowimy, łowimy krowokwiat.
Jest. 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 Mamy. Mamy jagodę krowokwiatu. Mamy jagodę krowokwiatu. Sprawdzimy jeszcze. Jest. Jest. I teraz go trzeba wyhodować. Dobra, super się sprawiłeś. Mega, wracamy do domu. Bardzo się cieszę, bardzo. No. Teraz musimy się zastanowić, gdzie sobie zasadzić ten krowokwiat, tak żeby było bezpiecznie. No i trzeba go będzie, że tak powiem, potem płotkiem ogrodzić, żeby nie stwarzał zagrożenia zbytniego dla, dla otoczenia. Ale mamy krowokwiat, także słuchajcie, cel odcinka został dzisiaj spełniony. Mamy krowokwiat, zaraz będziemy go sobie sadzić. Na razie sobie gdzieś tam z boczku zasadzimy, żeby wiecie, żeby on sobie po prostu rósł. A jak już wyrośnie i stanie się niebezpieczny, to, to wtedy będziemy sobie go, no, ogradzać czymś tam, nie? No, ale się cieszę. Ale się cieszę. Dobra, chodź, zasadzisz ten krowokwiat gdzieś, yy, tu chyba nie, o może tutaj, bo potem go sobie tutaj gdzieś, yy, potem go sobie tutaj ogrodzimy czymś, nie? Akurat będzie, o. Tak. Yy, zasiej. <laughs> Mamy krowokwiat, mamy krowokwiat. No idź zasiej, zasiej. Trzeba go pewnie podlać zaraz, no. Hihi. Podlej teren. <laughs> Widzicie różki? Ale super. Dobra, a teraz ty jeszcze musisz ogarnąć chyba. Matko, dzisiaj nie było ten. Kuraki nie były ogarniane, ani wszystko. Nic nie było ogarniane. W ogóle, tak się zajęłam krowokwiatem, że w ogóle domu nie ogarnęłam. Chodź tutaj jeszcze zobacz, czy tutaj coś trzeba. No pewnie, że trzeba. Mater Dei. Sprzedaj wszystko. Sprzedaj wszystko. O, tu już można.
Zbierz wszystkie rośliny użytkowe. A tutaj będziemy mieli sprzedaj wszystko. Podlej. I tutaj damy chyba też sprzedaj wszystko. Dobra. Mhm. O ty co teraz ogarniasz?
Hey.
Jajka zebrane. Żadnych z możliwością wyklucia. Może to i lepiej, bo tych kur będzie za dużo. A co, a, a, a co ta pani tu robiła? Hello? Bo ja nie wiem. Dobra, a my musimy po ten, powkładać w lodówkę różne rzeczy. To nam się nie zepsuło? Jeszcze nie. No ale i tak musimy... O, ona sama wyrzuci zepsute jedzenie, jak fajnie. Dobrze, jakość świetna, to wkładamy. Jakość dobra, no to jeszcze ewentualnie może być. To sobie zostawimy na przynętę. Bojownik też na przynętę zostawimy. Tu jest jakość świetna, no. No daj się. Yy, malina. Dobra, jest malina. I są jajka, tylko nie wiem, czy nam się... Aha. Czyli jakieś jajka już pewnie są zepsute, skoro nie chcą nam się dodać. No nic, zaraz zobaczymy. No właśnie, tu już mamy jedno zepsute jajeczko. Tu już mamy zepsute jajeczko. Tu już mamy zepsute jajeczko. Co ty tu jeszcze możesz dać? O, proszę bardzo, sałata. Coś jeszcze mamy? A tylko ile masz tego czosnku?
Simona Sarah, Plum Club. <laughs> Plum Pampe.
Aha, czyli to jeszcze jest nie ten.
Nusla Jeffino.
A tu możemy coś zasiać.
Abla.
Mamy grzybnię. O, to możemy zasiać. A tutaj możemy na przykład nawozić. O. Także super. Także super. Tu to jeszcze... Dobrze, to o, nie gotuj z... Nie, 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 nie. Nie gotuj z, tylko odłóż. I będziesz się, słuchaj, kładł spać. O. A twoja żona z panią... O. I ty już się możesz położyć spać. A my co? My się zajmujemy dziećmi, tak?
To dlaczego jej nie zmienisz tej brudnej pieluszki? O, piąty poziom umiejętności wychowawczych. No, przy bliźniakach to jakoś le- leci, nie? Nakarm karm piersią i przytul. A tu nam pani chyba nakarmiła butelką. Super. Mm, a tu co?
Agamar. Ayabu.
Tak, i tutaj tą dzidzię też możesz przytulić.
Joy. Anazar.
Nie popatrzyłam, kiedy ten, kiedy one się urodziły, ile dni temu i nie wiem, yy, no.
Amuda.
I nie wiem, kiedy się staną dzieciaczkami tymi małymi. No ale, no ale. <laughs> Cel, w każdym razie cel, słuchajcie, cel dzisiejszego odcinka jest spełniony.
Mudo.
Także bardzo się cieszę. <laughs> No. Także dzieciaczki też już są ogarnięte, więc ty też, moja droga, możesz iść spać. No i słuchajcie, będziemy się, yy, będziemy się powolutku żegnać. Jutro będziemy sobie chyba nią yy, yy, ogarniać. Ojej, lama nie jest pierwszej młodości, jaka szkoda. Już nie płaczesz chyba, nie? Nie. No, jutro będziemy... Aha, jednak tak, dobra. Okej. To jednak zmień brudną pieluszkę. I wtedy przytul. Będziemy sobie, słuchajcie, tak, będziemy sobie jutro nią ogarniać prezenty od króliczku, żeby jej też zrobić aspirację. Tutaj musimy jeszcze dwa prezenty. <laughs> Matko, i ten konkurs trzeba wygrać. Słuchajcie, nie wiem, jak to jest z tym konkursem. Tu będzie jakiś jarmark ogrodniczy. Jarmark ogrodniczy i tutaj jest zwykły konkurs ciast. Może, może ciasto nam się uda. Ale to dopiero za cztery dni. No trudno. To już pewnie dzieci będą, wiecie, takie podrośnięte. Dobrze, także dzieci są utulone, my idziemy spać i będziemy się z wami widzieć w następnym odcinku. Może, ponieważ może już będę wiedziała, powiecie mi, czy kupujemy kotka i pieska. Albo kotka, albo pieska. Nie wiem, ja wtedy się w ogóle nie ogarnę z tymi wszystkimi ludźmi, ale okej. <laughs> No, w każdym razie, w każdym razie cel dzisiejszego odcinka jest spełniony. Mamy, mamy jagodę krowokwiatu, jak on nam wyrośnie, to nam się tutaj spełni część tej aspiracji. No a tutaj sobie powoli, opiekując się roślinkami, będziemy zdobywać ten dziesiąty poziom umiejętności. Także Także super, bardzo się cieszę, wszystko, wszystko idzie tak, jak powinno iść. Życie się toczy swoim pięknym, spokojnym rytmem. Jeszcze tak zrobimy. Życie się toczy, słuchajcie, swoim pięknym, spokojnym rytmem tutaj i o, zobaczcie, jak jest pięknie. Patrzcie, patrzcie, jo, jo, zorza. No czyż tutaj nie jest pięknie? Czyż życie tutaj nie jest wspaniałe? Super mają domek, super mają obejście, ogródek. Tutaj im sąsiadów brakuje na, tym, na, te, na tej wielkiej zagrodzie. Takie pole ogromne, a tam samochód sobie jedzie tak daleko. Tam jakiś domek w oddali, widać światła. No to jest po prostu... No patrzcie. Patrzcie. To jest bajeczne. To wszystko jest bajeczne. Hmm. Cudnie, uwielbiam tu grać. Uwielbiam tu grać, jestem po prostu zachwycona. Także do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!